Trek Domane SL6 to wszechstronny rower szosowy, który jest jednocześnie szybki i komfortowy. Zapewnia wszystkie korzyści z wygładzającej trasę, lekkiej ramy z włókna węglowego OCLV z przednimi i tylnymi rozdzielaczami IsoSpeed oraz pełnej grupy Shimano Ultegra. Sercem roweru jest rama z włókna węglowego serii OCLV 500 wykonana w geometrii Endurance, pozwalająca pokonywać dłuższe dystanse z mniejszym obciążeniem dla ciała ze względu na bardziej komfortową pozycję. Ponadto o dodatkowy komfort zadba autorska technologia tłumienia drgań w postaci podwójnego systemu IsoSpeed. Rama posiada również wbudowany schowek, który umożliwia przechowywanie narzędzi i sprzętu. Wszechstronny charakter Domane'a SL6 potwierdza również duży prześwit na szersze niż w standardowych szosówkach koła. Możemy tu zastosować koła o maksymalnej szerokości 38C. Ponadto do roweru mamy możliwość zamontowania błotników. Rower pracuje na pełnej grupie Shimano Ultegra z przełożeniami na kasecie 1134 i 5034 z przodu. O bezpieczeństwo zadbają hydrauliczne hamulce tarczowe o wielkości 160 mm. Koła to dobrej jakości model Bontrager Paradigm Com 25 Disc przystosowane do zastosowania bezdętkowego tubeless wraz z oponami Bontrager R2 o szerokości 32C. Dopełnieniem komponentów są m.in. aluminiowa kierownica Bontrager Elite, mostek Bontrager Pro zgodny z systemem Blender oraz siodełko Bontrager P3 Verse Comp o szerokości 145 mm. Rower w rozmiarze 56 waży 9,3 kg, a maksymalna masa dla tego roweru, czyli łączna masa roweru, rowerzysty i przewożonych na nim przedmiotów wynosi 125 kg.